Hello guys, I welcome you in our next video in my channel. Here's Moscow. So, I welcome you in Company of Heroes 2, the RTS real-time strategy game, and we continue our campaign, our USSR campaign. So, scheiße. We continue our Theater of War story. Operation Barbarossa. Dobra, nie będę już cringe'ował po angielsku. No to kontynuujemy Teatr Wojny, ponieważ Teatrów Wojny dawno nie było na kanale. Poprawię sobie słuchawki. Ostatnio był stream dwugodzinny. Pozdrawiam tych, którzy byli na streamie i tych, którzy oglądali zapis streama. Na streamie przeszliśmy sobie raz, dwa, trzy, trzy misje kampanii. Na kolejnym streamie myślę, że przejdziemy sobie kolejne trzy misje, albo już nawet skończymy kampanię. Bo zauważyłem, że stream lepiej po prostu działa według mnie niż nagrywanie takiego jednego odcinka. No to co, dobra, dzisiaj Teatry Wojny, bo dawno nie było Teatrów Wojny, a trzeba też je zakończyć. Jak widzicie, zostało dużo misji. Co do bitw kooperacji, to na razie one będą leżały, ponieważ Klemenowi się komputer popsuł i generalnie Linux go szukał. Pobrali mu Linuxa w serwisie i coś tam. I z Linuxem jest taki problem, że <laughs> nie ma aplikacji w zasadzie na Linuxie, tyle mogę powiedzieć. No. No i co? Robimy sobie dzisiaj misję Zimowa Obrona. Będzie to ostatnie wyzwanie solo Związku Radzieckiego, potem zostały nam trzy wyzwania Wehrmachtu i potem solowe bitwy z SI. Czyli takie zwykłe bitwy na SI. W międzyczasie jeszcze sobie zrobimy Arden Assault. No i jakąś inną serię sobie wrzucę. Myślę, że tyle. Mogę przeczytać. Okolice Leningradu, grudzień 1941 roku. Nadejście zimy spowolniło marsz Niemców, lecz Armia Czerwona musi jeszcze przetrwać ich ataki. Niewielka grupa czerwonoarmistów ma za zadanie utrzymać punkt przy zamarzniętej rzece, czyli tutaj. Uruchamiamy. Proszę, możecie sobie przeczytać tutaj te rzeczy. Cel misji, warunki specjalne. Generalnie będziemy w tej misji odpierać falę Niemców. No, wiecie, o co mi chodzi.
Fala ataków Niemców. O.
O znaczeniu strategicznym. Nie możemy pozwolić, żeby wpadł w ręce Niemców. Żeby zaatakować, Niemcy muszą się przeprawić przez zamarzniętą rzekę. Wykorzystaj to. Wraz z odpieraniem kolejnych fal Niemców będziesz otrzymywać dodatkowe oddziały i zasoby. Powodzenia, towarzysz!
Okej.
Czekamy na rozkaz.
Dobra, mamy gwardię.
Łazimy i łazimy, nic tylko łazimy.
Mamy jednostki poborowych. I mamy pionierów. Jak najbardziej miny możemy rozstawić na początek. Widzę, że możemy poborowych sobie wzywać, z czego będziemy korzystać. Na tej misji jest achievement, żeby tam wezwać już tam poborowych.
Trzeba coś wyburzyć?
Ale nie będę go już pocił, bo już mam ten achievement. Jeszcze jest achievement, żeby przejąć czołg. Czołg wroga i obsadzić go.
Chcieliście czego?
Jest to bardzo achievement zależny od szczęścia.
Trzeba coś zbudować?
Dobra, myślę, że poczekam na będziemy, nie wiem, czy wam pokazywać, jak przeciwnik... No dobra, idzie przeciwnik, więc no, co my tu mamy? Dwa oddziały Osttruppen. Z łatwością sobie z nimi poradzimy. Tylko przesunąłbym nasze oddziały za osłonę bardziej. Są strasznie wychylone.
Gwardii gotowe.
O, weszli w naszą minę. 4 oddziały, dobra. No nieźle, nieźle. Na razie z łatwością sobie radzimy, bo z trupem to zdecydowanie takie mięso armatnie. Boże. Ciekawe, jak to słychać na montażu, <laughs> na nagraniu. Kichnięcie moje. Musi brzmieć ciekawie. Nie wiem, kiedy wrzucę ten film, ale w czwartek planuję coś specjalnego. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jeszcze jedną minę, czy dajemy naszym DP2... Dobra, dajemy naszym DP. O, dostaliśmy nowe oddziały. Super. Dobra, tych wyposażymy w DP, karabiny maszynowe. Tutaj damy tym oddziałom PTRS-e, żeby mieć jakąś kontrę przeciwpancerną. Możemy jeszcze tych w PPS-e poborowych wyposażyć. Super. Dobrze, że się składa.
Strzelcy gotowi.
Nasze chłopaki czekają w okopach. Możemy przenieść nasze oddziały trochę tam. I możemy wzywać sobie poborowych za darmo. No to robimy.
Przybyły oddziały frontowe. Żołnierze w gotowości.
Z czym się zmierzymy? O, regularni grenadierzy i widzę, że mają MG42, więc może być groźnie, trzeba uważać.
Saperzy w gotowości.
Dobra, wy się ustawcie na razie tu. Dobra, jednak wiecie co, na front, na front. Możemy sobie uzupełniać ludzi, pamiętajcie o tym. Wy do osłony. Nie, co wy robicie? O dobra, nasi gwardziści dostali TP. Więc to naprawdę dobrze. Pozbądźcie się tego oddziału z MG, bo on jest zdecydowanie najbardziej niebezpieczny dla nas. No nie musicie tak aż podchodzić, wiecie o tym? Nie no, wracać na pozycję!
Towarzysz zginął! Drużyna w gotowości! Poborowi, pomóżcie tej drużynie!
Are you serious, man? Snajpera dostaliśmy, ale super!
Infiltruję.
Dobra, możemy naszym przydzielić Peteresze. Temu oddziałowi.
Jakie mamy rozkazy?
Może jakiemuś oddziałowi poborowych damy Pepesze. Temu damy Pepesze.
Przemieszczamy się.
<laughs>
Przybyły oddziały frontowe.
Myślę, że połączymy trochę te oddziały nasze.
Da.
Snajperów możemy chyba włożyć do wieży, tylko pytanie, czy mi będą strzelać.
Gotowa.
Strzelają, no super! Trzeba szybko wybijać. Mamy teraz tych grenadierów pancernych. Oho, niebezpieczeństwo. Te karabiny maszynowe ciężkie. MG42. Ci też są niebezpieczni, bo są wyposażeni w pistolety maszynowe.
Gotów do rozpoznania.
Okej, mamy Iła. Rzucisz najdem, no tak średnio. Nie możemy wyjść za bardzo też z okopów, bo dostaniemy przygwożdżenie od razu.
Drużyna awansowała.
Tylko mi nie wychodź. Aj. Dobra, użyjemy jakiegoś oddziału, żeby oflankować ich. TMG.
Przybyły oddziały frontowe.
Chyba stracimy jeden oddział z pepeszą.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty.
Ten obrzucimy ich po prostu mołotowami.
Giniemy tu, towarzyszu! Jakie są rozkazy? Ponieśli straty! Musicie do nich dołączyć! Rozkazy? Strzelaj! Strzelaj! Pomorowi zgłaszają Nie możemy tu zostać na marszczy! Wróg na nas strzela! Dzielono was do innej ruszać! Jakbyście chcieli płuca wypluć! Czekamy na rozkazy!
Dobra. Sytuacja się, widzę, już jest spokojna. Jeden MG wybite. Jedno MG. Używajmy poprawnej polszczyzny.
Samolot szturmowy może ruszać do akcji.
Jakie zadanie?
Przybyły oddziały frontowe.
Dobra, mamy dwa CKM-y.
Dobrze, buty zasznurujcie.
Świetny strzał!
Robi, dołączcie do tamtej drużyny! Dołączcie do nich! Potrzebni im żołnierze!
Uzupełnimy sobie oddziały.
Meldują się poborowi. Zastąpicie
Coś dostałem? Nowych poborowych i saperów.
Przynajmniej w ruchu będzie nam ciepło.
Saperom damy miotacze.
Trzeba coś zbudować?
Oho, 200.
Pamiętają nas, jebani faszyści!
Dotrzemy tam! Ostrzał naszej pozycji! Bystra! A brakuje ludzi! To będzie dobry. Idźcie po moich śladach, będzie łatwiej. Ruszać się! Mamy miotacz ognia.
Karabin przeciwpancerny gotowy.
Pojazdy opancerzone 222. Musimy uważać, bo są dosyć skuteczne. Wiecie co? Wycofać się, to nie było mądre posunięcie. To, co zrobiłem.
Piechota wroga do mnie.
Snajper na zewnątrz.
Uwagi! Do innej drużyny!
Nie wiem, co się dzieje, ale wygląda na to, że rozgromiliśmy wroga.
Potrzebujecie mnie? Znikam stąd.
Czas na nas! Prędzej!
Nie możemy uzupełnić niestety oddziału ze snajpera postawimy na plecach, bo nie chcę, żeby zginął.
Potrzebuję... Ruszam.
Bo może się przydać.
Trzeba coś zbudować?
Szykować się do wymarszu.
Dobra, na pozycję z powrotem.
RKM w drodze!
Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Przybyły oddziały frontowe.
Potrzebujemy sobie zamówić więcej poborowych. Dostaliśmy armatkę przeciwpancerną.
Działo przeciwpancerne wyrusza.
Bardzo dobrze.
Wszystko jest lepsze od tego mrozu.
Oho, sztuk jedzie.
Polowe w gotowości.
Nie, pancer! Pancer 4.
Maszerujemy! Namierzyli nas pancerni!
Panie snajperze, uciekaj pan. Czołg wybuch. Super.
Ruszam.
No, przydaj się na coś i uzupełnij tamten oddział. Doskonale. Tą armatkę możemy tutaj przenieść na razie na tyły.
Potwierdzam współrzędne.
Dobrze nam idzie.
I zginie.
Powstrzymaliśmy 5 fal już w zasadzie. Chętnie bym zaminował rzekę.
Udaję się na pozycję.
Doskonale.
Aż tam?
Potrzebni wam saperzy? Wyruszamy. Zaczynamy budowę.
Dostaliśmy KM-a, widzę. O, naszego Maksima. Mojego imiennika, hehe.
Zbudować?
No to co, poborowi. Tak, będziemy tutaj rzekę minować co parę
Budowa ukończona.
kratek.
Trzeba coś zbudować? Brniemy w śniegu.
Oho, coś idzie.
Przynajmniej w ruchu będzie nam ciepło.
Snajper. Kurde, snajperzy, dobra, trzeba ich zdejmować chyba naszymi snajperami. Będzie najlepiej.
Czysty strzał.
Brniemy w śniegu.
Potrzebny wam snajper. Zdejmuję wroga. Wróg martwy. Potrzebujecie mnie? Mamy awans!
No zastrzel go.
Wrogi snajper zginie.
Załatwię.
Doskonale.
Świetnie.
Pozbyliśmy się snajperów, więc to nam ułatwi naprawdę sprawę.
Ruszam.
Widzę tu MG42. Musimy się ich pozbyć. Jak najszybciej.
Jeszcze da nam
Dobrze, nasz snajper robi dobrą robotę. Tutaj wzmocnimy tą stronę, bo jest strasznie obita. To sobie... A to co?
Przynajmniej w ruchu będzie nam ciepło.
I co, przejść... Nie, no to jest beka już. Aha, no spoko. O kurde, dobra. Armatkę musimy w tamtą stronę rozstawić. Wycofać się, wycofać się. Dobra, samoloty poleciały, więc już będzie łatwiej. No nie, nadal lata. Ale on nie powinien już latać. Dobrze, że nasze MG działa niezależnie od przygwożdżenia, czy jest przygwożdżone, czy nie. Dobra, udało się. No, na razie najcięższa fala to była. Pokonaliśmy właśnie 7 fal. Więc chyba teraz będziemy mieli premię w postaci fal dodatkowych.
Świetnie, towarzyszu. Ale faszyści jeszcze nie rezygnowali.
Jest mój snajper.
Przygotujcie się do odparcia kolejnych fal ataku.
Aha.
Saperzy wyruszają.
Szajse.
Ruchy!
Szybko. Wycofaj się.
Brniemy w śniegu.
Oho. Dobra, będzie po tym pojeździe. Jednak będzie po tym pojeździe. Tego pepaca możecie dać tu.
Strzelać.
Ale strzelajcie celnie, jest tych... Dobra. BTR-ów. Wycofać się. Mamy potężną obronę. Gdzieś mają moździerze na plecach. Musimy podeślemy snajpera, żeby się nimi zajął. No i po snajperze.
Straciliśmy kolejne oddziały.
Szadę, szadę. Szkoda. Weźcie ich wykończcie na ura. Wy się wycofajcie.
Wdepnęliśmy w niezłe gówno! Poborowi zgłaszają chęć. Ponieśli straty! Musicie do nich dołączyć! Jaki czas na nas, prędzej! Ruchy, ruchy!
Przybyły oddziały frontowe.
Nas namierzył! Podzielono was do innej drużyny! Kto chce być bohaterem?
Ale wy bekę robicie sobie.
Ustawić rurę! Nieprzyjaciel atakuje! Ogoń! Ogoń!
Potrzebne wsparcie moździerza. Zabieramy się z tym moździerzem.
W ludziach!
Nie, to jest żart.
Tamtym brakuje ludzi! Pomóżcie im w walce!
Rozwaliliśmy załogę moździerza.
Ruszać się! Szybki marsz!
Co się przydadzą bardziej poborowi. Jeszcze jednych sobie zamówię.
Przybyły oddziały frontowe.
Szybko wycofać się!
Powrót do bazy! Natychmiast!
To jest pojazd moździerzowy. O kurde, pojazd moździerzowy. Nie fajnie.
Szykować się do wymarszu.
Powiem tyle.
Armia przynajmniej wyruszamy! Będziecie walczyć razem z nimi! Nie zawiedźcie nas!
Ja mam oddział mój jest kochany z PTRS-ami. Sztuki! Gdzie jest mój pepanc? Zniszczyli mi te moje bunkry. Nieładnie. Nie wolno tak. Szybko uzupełnijcie mojego pepanca.
Przybyły oddziały frontowe.
Dużo tych sztugów. Możecie sobie wziąć MG42.
Po kolejnym sztugu został ostatni zniszczony. Doskonale. Moździerze na tyły.
Armia Czerwona na wasz... Zastąpicie tych! Przybyły oddziały frontowe.
I tego Pepanca też poproszę na tyły.
Idźcie po moich śladach, będzie łatwiej. Strzelc, dobrze buty zasznurujcie.
O, ostatnia fala. Super. <laughs> Dobry tekst. Lubię teksty z Company. Będę to powtarzał w nieskończoność. Gdzie jest mój Pepanc? Panie Pepancu, rozstawiaj się pan. Tygrys! To chyba jakiś prototyp tygrysa. Bo to jest końcówka 41 roku, coś takiego. Dalej w tego tygrysa nawalać. Dajcie mi poborowych.
Zatwierdzono atak powietrzny.
Mogę jeszcze go iłem ostrzelać. Naprawdę mamy tyle do dyspozycji. Czekajcie. Mam tu salwę zapalającą pancerną. O kurde, ale nam przywalił ten tygrys. Czemu nasz Pepanc nie strzela? Mogę spróbować go ociulać i mu z boku bombę podłożyć.
Bo widzę, że ten tygrys jest mało inteligentny. Mu bomby podłożyłem z boku. Ale widzę, że ta bomba nic mu nie zrobiła. Więc szadę.
Przybyły oddziały frontowe. Samolot szturmowy może ruszać do akcji.
O, i po tygrysie. Wygraliśmy. Ez.
To zwycięstwo, a także wiele innych punktów oporu wobec faszystów, zatrzymało niemieckie natarcie na ZSRR. Leningrad, Moskwa i inne kluczowe miasta oparły się atakom. Armia Czerwona ostatecznie sama zaatakowała serce Niemiec.
Jej. Wygraliśmy! Hurra! Dobra. Także myślę, że sobie zakończymy w tym miejscu ten odcinek. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. No i widzimy się w kolejnym epizodzie. Z tej strony był Moskau i trzymajcie się ciepło. Na razie.